O 6:00 kawa czy herbata. 9:00 wiadomości. 9:15 Mama i ja. 9:30 domowe przedszkole. 9:55 porozmawiajmy o dzieciach. 10:05 Policjanci z Miami, serial produkcji USA. 10:55 Muzyczna jedynka. 11:00 Kwadrans na kawę. 11:15 Video Fashion, francuska śmietanka, program produkcji USA. 11:40 Smoczek czy grzechotka. 12:00 Wiadomości. 12:15 Magazyn notowań. 12:45 Śmietnik, magazyn ekologiczny. 13:15 Mały magazyn naukowy. 13:35 Nigdy do zgubę nie przyjdą Kaszubę. 13:55 Nie tylko dinozaury. 14:10 Ekolego P jak ptaki. 14:25 Radość życia. Odcinek 8. Poznajemy nasze ciało. 14:30 Nurogęsi, film przyrodniczy. 14:40 Rok szakala, odcinek 2, angielski film dokumentalny. 15:10 Przez lądy i morza. 15:35 My dorośli. 16:05 Śmietnik, magazyn ekologiczny. 16:35 Mały magazyn naukowy. 16:50 Muzyczna jedynka. 17:00 Teleexpress. 17:20 Miliard w rozumie teleturniej. 17:45 Antena. 18:00 Komiks, 9:00 Sztuka wyzwolona. 18:30 Magazyn katolicki. 19:00 Tęczowy mini-box. 19:10 Wieczorynka na Gwiezdnym Szlaku Star Street. 19:30 Wiadomości. 20:00 Bilans. 20:20 Policjanci z Miami, serial produkcji USA. 21:10 Debata jedynki. 21:55 Country Ameryka, rodzinna tradycja. 22:25 Pegas. 23:00 Wiadomości gospodarcze. 23:20 Gorąca linia. 23:30 Muzyczna jedynka. 23:35 Chłopaki z karnych kompanii, odcinek pierwszy. 0:20 To lubię. Spotkanie z Joanną Rawik.
Radiowo-telewizyjny plebiscyt polskiej piosenki Muzyczna Jedynka.